Podejdźcie, dzieci, na chwileczkę, a opowiem wam bajeczkę. Jak stara wieś niesie, tam za rzeką, tam przy lesie żyły sobie świnki.
Pierwsza świnka zdrowinka, witaminki uwielbiała, o prawidłowe odżywianie dbała. Druga świnka sportuś, tylko aktywność fizyczną codziennie podejmowała. Trzecia świnka higieny, na systematycznej pielęgnacji i krzawu piękności czas spędzała. Czwarta świnka nikotyna, ciągle w błocie się taplała, papierosy uwielbiała. Piąta świnka alkohol, cały dzień leżała, muchy sobie wciąż łapała, na picie alkoholu czas marnowała.
Wszystkie bardzo się kochały, mimo że były już dorosłe i z mamą w domu swą mieszkały. Kiedy sprzątać u niej miały, 100 powodów wymyślały, więc od obowiązków się migały.
Nie będę podłogi zamiatać, wolę po podwórku sobie latać. A ja nie będę zbierać śmieci, będę pić i leżeć, kiedy tak pięknie słonko świeci.
Prania nie będę wieszała, bo na to jestem za mała. A może pójdziemy na swoje? Ale ja się trochę boję.
Nie bój się, siostrzyczko mała.
Zbudujemy domki sobie, tak powiadam i tak zrobię.
Z lasu motylki przyleciały i obserwowały, co świnki wyprawiały. Wszystkie zwierzęta się zdziwiły, co te świnki postanowiły.
Wspaniałe świnki to właśnie my, właśnie my, właśnie my. Czas razem chętnie spędzamy, spędzamy. Rodzeństwo razem trzyma się, trzyma się, trzyma się. Rodzeństwo razem pracuje wesoło. Zbuduję domek ze słony, o, i już domek jest zrobiony. Tak jestem śpiący i zmęczony. Brzuch mnie boli, świat się kręci przed oczami.
Braciszku, jaki ty jesteś blady, dorzucę do naszego domku patyków. I jeden patyk, drugi, trzeci. Nie mam siły, tak szybko się męczę. Boli mnie głowa i mam straszny kaszel.
Świnki narobiły hałasu i zbawiły wilka z lasu.
Spójrzcie tutaj, to ślad wilka. Wiecie, co to oznacza? Wilk rozpoczął polowanie. Intuicja mi podpowiada, że trzeba wziąć się do pracy i zbudować lepszy domek, w którym schronimy się przed tym głodomorem. Pracować, kto by na to czas tracił?
Budować, kto by na to czas stracił?
Śmiejcie się, śmiejcie, już się przyzwyczaiłam do waszych żartów ze mnie. Kiedy zamiast leniuchować dbam o swoją kondycję i samopoczucie. Uwielbiam świeże powietrze i spacer po dworze. Do tego zdrowe jedzonko, siły mam mnóstwo, nigdy nie choruję, porządny dom z cegieł wybuduję.
Chętnie pomogę, każdy zdrowy do pracy gotowy. Mycie częste rąk to higieny znak. Choroby powiedz nie, mydło i woda tak.
Ja też pomogę. Owoce, warzywa mają witaminy. Gdy je często zjadasz, to nabierasz siły. Jeśli zdrowo żyć pragniemy, zastanówmy się, co jemy.
Zaraz dmuchnę, zaraz chuchnę i świneczkę sobie chrupnę.
Wilk wykonał niezły trik i rozburzył domek w mig. Ślinka z pyska mu pociekła, lecz jedna świnka i druga mu uciekła. Wtedy tak się wilk rozruszył, na kolejny domek ruszył, lecz nie zburzył domku z cegły, ani drgnęły mocne mury.
A cóż to takiego? Nie mogę
Mogę zniknąć murowanego domku. A niech nie, spróbuję innego sposobu. Aha, będę przez komin. Ha, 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 ha.
Bracia, widzę przez okno, że wilk coś kombinuje. Aha, chce wejść do domku przez komin. Co tu robić, co tu robić?
Braciszku, ty jesteś taki mądry, wymyśl coś, prosimy cię.
Spokojnie, świnki, mam pomysł. Szybko rozpalcie w piecu ogień, wilk poczuje żar i nie wejdzie tędy do środka.
Tak jest, braciszku. Drewno?
Jest.
Zapałki?
Są tu.
Ogień?
Już płonie.
Morał z bajki płynie taki, zatem posłuchajcie i na zawsze zapamiętajcie. Nikotyna w zdrowiu szkodzi, a do tego bardzo smrodzi.
Stop piciu, zachowaj swoje zdrowie.
Kto owoców dużo zjada, ten w choroby nie zapada.
W zdrowym ciele zdrowy duch, więc swe ciało wprawiaj w ruch. W ustach też mieć perełeczki, po zjedzeniu czyjś ząbeczki.
Chcesz szczęśliwy być, kolego, dbaj o zdrowie od małego.